Pawle, znajdujemy się w amfiteatrze w Ustroniu. Za kilka godzin rozpocznie się uroczysta gala wyborów Miss Wakacji 2022. Oczywiście organizatorem jest nasz wspólny przyjaciel, przede wszystkim twój, Bogusław Job. Ty jesteś jednym z głównych strategicznych partnerów. Powiedz, jaką firmę lub firmy reprezentujesz w trakcie danego wydarzenia?
Moja firma to jest Kostecki Cars. Zajmuje się przede wszystkim pomocą dla Ukrainy. Dostarczam auta wysokospecjalistyczne, typu straże pożarne, policję, karetki. To moja firma przede wszystkim z tego słynie, ale zajmujemy się też motoryzacją i innymi pojazdami dla różnych osób.
Oczywiście z racji, że dostarczasz specjalistyczny sprzęt na wojnę na Ukrainie, z tego co wiem, również osobiście udało się Tobie właśnie być na wojnie na Ukrainie. Twoim zdaniem, co sądzisz o obecnej sytuacji właśnie na Ukrainie? Czy faktycznie to, co pokazuje się w telewizji, to jest autentyczne, że no, nie ma co ukrywać, Ukraina cała płonie?
Tak, uważam, że telewizja nie jest w stanie pokazać tego ogromu tragedii, której się tam dzieje i cierpienia ludzkiego. Dlatego jeżeli możemy pomagać, pomagajmy jak możemy, żeby tym ludziom ulżyć w tym ich cierpieniu, bo tracą swój dobytek swojego życia i to, co mają najcenniejsze, czyli życie.
Powracając do głównego tematu, do dzisiejszego wydarzenia, dlaczego zdecydowałeś się zostać partnerem i zarazem sponsorem danego konkursu?
No, bardzo chciałbym aktywnie uczestniczyć w tak wspaniałym przedsięwzięciu mojego najwspanialszego przyjaciela Bogusia. Boguś jest szefem wszystkich szefów. Jest to człowiek, człowiek instytucja, człowiek, który jeżeli coś zorganizuje, jest to coś cudownego, coś niepowtarzalnego. I mam szczęście już od tygodnia uczestniczyć w całym zgrupowaniu i przeżywać te wspaniałe chwile naprawdę super przygotowane.
Czy zapewne już miałeś okazję zapoznać się z każdą, może nie tyle co się zapoznać, się poznać wszystkie kandydatki, a w tym roku mamy 12 dziewczyn. Czy już mniej więcej masz swoje faworytki, które z pewnością w dniu dzisiejszym zostaną nagrodzone, jak i zarówno tą jedyną, która trzyma tą główną koronę Miss?
Słuchajcie, wszystkie dziewczyny są wspaniałe, wszystkie są piękne i gdyby to ode mnie zależało, wszystkie powinny być Miss.
A jakimi cechami, kategoriami powinna wyróżnić się główna Miss?
Przede wszystkim pracowitością, zaradnością, nie tylko urodą, bo uroda to jest coś, co przemija. Wszystkie te dziewczyny to mają.
A ty, Pawle, nie wiem, czy jesteś członkiem jury, czy tutaj jesteś jako jesteś gościem czy jesteś tylko gościem honorowym i zarazem partnerem wydarzenia, czy członkiem jury też?
Jestem gościem honorowym. Mam nadzieję, że nie będę członkiem jury, więc tylko i wyłącznie chciałbym być tylko obserwatorem, bo nie chciałbym, żeby taki ciężar odpowiedzialności spoczywał na mnie, gdzie będzie ta najwspanialsza, najpiękniejsza wybrana.
Powiedz, jakich wrażeń spodziewasz się po dzisiejszej gali finałowej?
Ale tego na pewno nie da się opisać. To będą wspaniałe przeżycia, także jeżeli ktoś może, to docierajcie.
A powracając jeszcze do firmy, którą reprezentujesz, osoby zainteresowane nawiązaniem współpracy, w jaki sposób mogą to uczynić, gdzie można twoją firmę lub firmę znaleźć w mediach?
Moja firma ogłasza się przede wszystkim w Nowym Sączu, bo tam jest główna siedziba firmy, więc wystarczy tylko kliknąć Kostecki Cars i każda osoba zainteresowana do mnie trafi.
Jak rozumiem, w ofercie twojej firmy to są tylko wyłącznie maszyny specjalistyczne.
Głównie, ale też takie auta ekskluzywne, sportowe, więc myślę, że tak urozmaicenie.